Od nadciśnienia nie boli głowa, tak jak uważa większość z nas. Jest to schorzenie, które nie przeszkadza w codziennym funkcjonowaniu. Dlaczego mimo to warto leczyć nadciśnienie, odpowiada profesor Zbigniew Gaciong.
Nadciśnienie tętnicze jest najważniejszym czynnikiem ryzyka chorób układu krążenia, w tym także i tych, które prowadzą do przedwczesnego zgonu. Światowa Organizacja Zdrowia ocenia, że szesnaście procent wszystkich zgonów na świecie jest bezpośrednio wywołanych przez nadciśnienie tętnicze, dlatego że jest to główny czynnik ryzyka choroby wieńcowej, zawału czy udaru mózgu. Niestety nadciśnienie daje znać o sobie dopiero wtedy, gdy pojawiają się powikłania. Zatem samo nadciśnienie nie boli. I stąd konieczność leczenia poprzez leki obniżające ciśnienie, aby tych groźnych powikłań uniknąć. Nie mamy najmniejszych wątpliwości, że takie postępowanie jest skuteczne. Leki obniżające ciśnienie znajdują się w aptekach już od ponad pięćdziesięciu lat, stąd ich bezpieczeństwo zostało ponad wszelką wątpliwość udokumentowane. Co więcej, mamy ich tyle rodzajów, że dla każdego pacjenta jesteśmy w stanie znaleźć odpowiedni lek. Trzeba tylko, aby pacjent zdecydował się lek brać i oczywiście wcześniej mierzył sobie ciśnienie, aby móc chorobę rozpoznać.